Siema, dzisiaj wam pokażę, jak odwzorowałem mix w stylu Okekel. Sprawdźcie tutaj efekt końcowy od razu, jak to nam wyszło.
To nie żaden banał, a tak może się wydawać. Ja zarobię w kurwę siana, no i będę je wydawał. Robię sześć numerów naraz, poprzeczkę podwajam ciągle. Jak na bicie się odpalam, to wiem, że pierdolnie konkret.
No i co? Przejdźmy do wtyczek, jakie tu użyłem. Pierwsza wtyczka z main wokalu to jest Autotune. Jeszcze dodam, jeśli szukacie kogoś, kto zmiksuje wam numer, to wbijajcie na mój I G Kolor cztery K po Mixmaster i przejdźmy do filmu. Ustawiony na trzydzieści, Humanize na trzydzieści. Pamiętajcie, żeby ustalić dobrą skalę. Drugą wtyczką, jaką dodałem, to jest Clarity De-Reverb. To jest A I do usuwania szumów z tła, wiatraka i tak dalej. Mega prosty, jedno pokrętło i czysty głos. Ustalacie, jak wam pasuje. Następne jest Pro Q trzy, gdzie ucinam sto czternaście, patrzcie, jak to brzmi.
Mój ziom mąkę wdycha, ale i tak ma na sobie Moncler. Jak Pikachu, pika, pika, ziomal zjednoczony z prądem.
Potem usuwam dwieście trzydzieści jeden herców dynamicznym E Q, trzy decybele w dół. Tutaj obniżam trochę czterysta siedemdziesiąt pięć, aby zabrać temu takie ciepło i żeby był bardziej agresywny wokal. Potem dziewięćset osiemnaście, dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt siedem, takie szpileczki i sześć tysięcy trzysta. Następną wtyczką jest Sufi dwa. Skorzystałem tutaj z presetu. Yy, no i co? On usuwa takie ostre, rezonujące częstotliwości i wygładza wokal. Następną wtyczką jest C L A trzy A, kompresor, prosty i ciepły, świetnie działa na wokalach, yy, dodaje charakter i klei dźwięk. Ja go tu ustawiłem na dosyć mocno, bo redukuję do minus pięciu. Następną wtyczką jest RVox, tutaj też mocna dosyć kompresja, jedenaście, minus jedenaście tutaj.
Mój ziom mąkę wdycha, ale i tak ma na sobie Moncler. Jak Pikachu, pika, pika.
No i gain w dół, nie, żeby było. Następną wtyczką jest Mixrack, tutaj dodaję analogowe E Q i podbijam osiem tysięcy pięćset herców, dwa decybele, dwa tysiące sześćset do góry, sześć, sześć tysięcy herców, dwa czterdzieści do góry, tysiąc herców obniżam lekko. No i tu już nie tykałem. Następna jest tutaj saturacja, saturacja na trzy kropka trzydzieści sześć.
Mój ziom mąkę wdycha, ale i tak ma na sobie
Patrzcie, jak to brzmi bez tej saturacji.
Moncler. Mój ziom mąkę wdycha, ale i tak ma na sobie Moncler.
No od razu wokal się chowa bardziej, dlatego to jest ważne. Następną wtyczką jest de-esser. Pierwszy de-esser.
Mój ziom mąkę wdycha.
Staram się, żeby dochodziło do minus trzech. Następna jest saturacja Abbey Road Saturation. To jest lekkie tutaj mix na dwanaście kropka pięć procent i trzy kropka dwa tutaj saturacja. Także to tylko dodaje takiego smaczku. Następnie jest, nie wiem po chuj tyle tych wtyczek nakładałem tu, ale dawno to robiłem. Ale dobrze brzmi, także pamiętajcie, że robić to, robić to na słucha, nie tak jak wam każę.
E, nie wiem, czy ja tu coś zmieniałem. Zmieniałem tylko, że mix jest na siedemnaście kropka pięć procent, bo chciałem, żeby bardziej był ten wokal jasny. Następnie Fresh Air też d-, dosyć mocno podkręcony, ale ja tu mid bardziej chciałem podkręcić niż górę, bo już było jej dużo. Następnie de-esser ustawiony na sześć kropka pięć do piętnastu kiloherców. Oversampling na dwa iks ustawiony. Range jest spoko. Saturation tutaj, Warm Tube, Bass skorzystałem z presetu. Nawet nic tu nie zmieniałem, tak powiem szczerze. No i ostatnie to jest Echo Boy. Echo Boy na jeden, jedna ósma, ustawiony na sześć procent. Nie zrobiony na wysyłce, bo nie dodaje żadnego efektu. Reverb z Concert Hall i mix pięć kropka sześć. Także tak to brzmi bez wtyczek.
Mój ziom mąkę wdycha, ale i tak ma na sobie
Przejdźmy teraz do panoram. No i to jest panoramka, która, która jest nazwana tylko Right Panorama, ale tak naprawdę to jest główna panorama, którą chciałem tylko rozszerzyć trochę mocniej, żeby dodać takiego, s-, żeby dodać stereo z mono. Yy, no i left panorama to samo. Nic się nie zmienia. Teraz mamy podbitki. Podbitki widzę też ten sam preset przekopiowany z panoram, ale wiem, że nie. Jest tak o, no dobra. No to tutaj te adliby. Adliby mamy tutaj zwiększony oczywiście mix i zrobiony na ping-pong oraz Valhalla Reverb też podkręcony. No i automatyzacją dodałem tak, żeby coraz większy mix się robił. Patrzcie.
poryty. Od tych samar zrobię więcej niż ten banan.
Patrzcie to.
Mój rap to nie żaden banał, a tak.
Słyszycie, mocniej przechodzi lewo, prawo po słuchawkach. Jeszcze tu dodałem Pro M B, żeby s-, skompresować częstotliwości, które mi przeszkadzały lub chciałem wybić. No i to tyle z tego miksu. Jeśli chcecie więcej odcinków tego typu, to piszcie, kogo mam odwzorować, jakiego artystę. Wbijajcie do mnie na I G kolor cztery K po Mixmaster. No i co? Pozdro.